Ja może tylko dodam.
Dziękuję. No, zmiana języka, no, a nawet w obecnej sytuacji ma to o tyle korzyść, że pierwsza prezentacja dokonana przez doktora Caudeville'a no, poruszyła wiele podstawowych zagadnień. Tutaj mam nadzieję, że moja prezentacja ułatwi osobom, które miały ograniczenia w dostępie do prezentacji dokonanej po angielsku, ale przez mojego poprzednika, ale chciałbym też Państwu pewne zagadnienia troszeczkę skomentować, ponieważ no, wydarzenia, o których przed chwilą koleżanka z Ukrainy mówiła, no, też wpływają na aspekty związane z dalszym cyfrowym rozwojem finansów, również na poziomie banków centralnych. No, oczywiście samo pojęcie CBDC już wielokrotnie padało. Nie ma jakiegoś takiego sensownego skrótu po polsku dotąd wymyślonego, który by się przyjął, więc ja będę się tym skrótem posługiwał dosyć intensywnie i dlatego zawsze staram się go wprowadzać na początku. No ale chodzi o ten pieniądz specyficzny wprowadzany przez bank centralny do obrotu, który ma jednak no, inne cechy niż zdematerializowany pieniądz banku centralnego w użyciu już między bankiem centralnym a bankami komercyjnymi. I zawsze zwracam uwagę na hasło, które się przewija w publikacjach różnych banków centralnych w związku z CBDC. W mniejszym lub większym stopniu wspomina się o CBDC jako cyfrowej gotówce czy cyfrowym odpowiedniku gotówki w sensie znaków pieniężnych, banknotów, bilonu. I to jest jednak, jak się przyjrzeć dokładniej pomysłom banków centralnych, w tym również ważnego dla nas Europejskiego Banku Centralnego, to jednak to zawężanie CBDC do cyfrowej gotówki jest no, daleko idącym uproszczeniem. No ale to chyba chodzi o pewną komunikatywność przekazu głównej idei powstania CBDC, jeśli chodzi o osoby no, niezaawansowane w wiedzy na ten temat. No a jeśli chodzi o powoływany już dzisiaj wątek CBDC jako prawnego środka płatniczego, no to tutaj wskazuję na rozbieżność między dwiema instytucjami. Ja do tego jeszcze nawiążę w kontekście Banku Rozrachunków Międzynarodowych z Bazylei, bo to się okazuje dosyć uzasadnione, dlaczego Bank Rozrachunków Międzynarodowych w Bazylei, Bank for International Settlements, nie chce kategorycznie stwierdzić, że CBDC to musi być prawny środek płatniczy. Natomiast Tutaj jeszcze, przepraszam Państwa, jeśli chodzi o cechy definiujące CBDC, to przede wszystkim ta cyfrowa elektroniczna postać, ale technicznie ma to odbiegać od dotychczas stosowanych rozwiązań. No i właśnie jest dyskusja, na ile to można odnieść do znanej z kryptowalut kryptografii. Postać elektroniczna ma być taka, według większości bankowców centralnych, z którymi miałem okazję jakoś wymienić poglądy na ten temat, żeby bank centralny miał technicznie pełną kontrolę nad CBDC. Żadna otwarta architektura, jeśli chodzi o same jednostki pieniężne, jeśli chodzi o ich obieg, to już można tutaj dyskutować. Natomiast no, taki znany z kryptowalut blockchain czy technologia rozproszonego rejestru no, są traktowane jako w jakimś zakresie może do wykorzystania, ale na pewno nie wiodąca techniczna idea. Co do tego wprowadzania CBDC do obiegu przez bank centralny, no to oczywiście on w jakiś sposób musi być inicjatorem, ale ja nawiążę jeszcze do koncepcji w zasadzie syntetycznego CBDC, gdzie to jest trochę inaczej rozwiązane, ale nie zmienia faktu kluczowej pozycji banku centralnego w decydowaniu o zakresie powstawania jednostek pieniądza cyfrowego banku centralnego. No i właśnie zawsze podkreślany ten wątek, że jednostka wprowadzona do obiegu staje się zobowiązaniem banku centralnego, co może rodzić różne konsekwencje, no ale oczywiście współcześnie mamy pieniądz niewymienialny na kruszec, złoto, w związku z tym jakie to może być zobowiązanie poza samym pojęciem rachunkowym, to jest temat sam w sobie do dyskusji. Dlaczego o tych funkcjach CBDC jako pieniądza tradycyjnego tutaj wspominam? Bo to też odzwierciedla podejście wielu banków centralnych, w tym Europejskiego Banku Centralnego, do koncepcji CBDC, że z punktu widzenia potencjalnych użytkowników ma to być forma pieniądza nie wyróżniająca się swoją specyfiką w normalnym użytkowaniu, więc dla laika wręcz nierozróżnialna od pieniądza, którego używa dotychczas, jedynie tam pewne aspekty techniczne, które i tak nie są dla użytkownika takie istotne, w tle gdzieś będą funkcjonowały jako specyfika CBDC. No ale kwestia tych dwóch obszarów funkcjonowania CBDC, czyli Pieniądz banku centralnego ułatwiający rozrachunki, rozliczenia międzybankowe, a pieniądz używany przez zwykłych śmiertelników do płatności, czy też do czasowego przechowywania wartości. No a pytanie o uniwersalne CBDC wynika z czego? Z tego, że jak gdyby banki centralne idą w kierunku tworzenia dwóch odrębnych systemów. Także bank centralny będzie musiał mieć swoistą śluzę pozwalającą przechodzić wartości pieniężne z obszaru CBDC tych hurtowych do obszaru CBDC detalicznego i z powrotem. No jest to zagadnienie dosyć ciekawe samo w sobie, bo są też przecież założenia, że w dobrze funkcjonującym, już funkcjonującym systemie rozrachunków międzybankowych w ogóle hurtowe CBDC nie jest potrzebne. Natomiast Europejski Bank Centralny na przykład pracuje w różnej skali, ale nad obydwoma formami CBDC, czyli i hurtowymi, i detalicznymi CBDC. Natomiast nie widać śladów, żeby to się miało ze sobą gdzieś zejść od strony technicznej, więc tak jak mówiłem, dwa systemy połączone swoistą śluzą, na to się na razie zanosi, ale tu się trzeba zawsze zastrzec, że to zbyt wczesny etap. Nawet jeśli patrzeć na eksperymenty chińskie, to jeszcze za dużo nie mówi o takim całościowym wykorzystaniu CBDC i jego stronie technicznej. Natomiast co do konstrukcji <clears throat> ważnej dla użytkownika, jaką się będzie mógł posługiwać jednostkami cyfrowego pieniądza banku centralnego, czy poprzez zapisy księgowe na rachunkach, które byłyby prowadzone, no, w większości przypadków założenie, że przez bank centralny albo podległy mu podmiot, <clears throat> co nie przeszkadza, by w banku komercyjnym też mieć odzwierciedlenie zapisu rachunku CBDC, który jest w banku centralnym, ale to jest już inny obszar. Natomiast ten drugi wariant, przenoszalne jednostki wartości pomiędzy urządzeniami, tokeny, sprawiają pewien kłopot. Pojawiają się w dyskusjach nad CBDC takie odgłosy, że no nie ma siły, to musi być wszystko ze sobą powiązane. Tokeny można sobie wyobrazić że na jakiś krótki okres mogą funkcjonować samodzielnie w oderwaniu od rachunków prowadzonych przez bank centralny, ale co pewien czas weryfikacja musi być. Tutaj przy tokenach pomysły, żeby to było wyłączenie jakieś kwotowe, ograniczonej kwoty do posługiwania się bez połączenia online z rachunkiem banku centralnego, bo nie można dopuścić do sytuacji, w której bank centralny utraciłby kontrolę nad funkcjonowaniem tych jednostek pieniężnych. Stąd samodzielność tokenów i tak byłaby ograniczona i mogłoby być to ograniczenie kwotowe, jak też wymóg podłączania się do systemu, tak żeby one i tak się odzwierciedliły w rachunkach prowadzonych przez bank centralny w jakiś sposób. No a co do skutków rozstrzygnięć w tym zakresie, to oczywiście będzie to bardzo istotne dla dalszego rozwoju, jeśli chodzi o to, jakie podmioty będą się mogły włączyć do obiegu CBDC. Europejski Bank Centralny przynajmniej formalnie wykazuje bardzo otwarte podejście, gotowość do włączenia nie tylko banków, ale i fintechów czy innych podmiotów rynku finansowego w funkcjonowanie CBDC. No a jeśli chodzi o popularność zagadnienia, to wprowadziłem taką informację dotyczącą liczby krajów, w których jakieś prace cokolwiek są prowadzone nad CBDC. Oczywiście aktualność to już pół roku praktycznie mija, więc te wielkości mogły się zmienić. Z drugiej strony oceny są takie, że jednak te przesunięcia nie są na razie dosyć duże. W każdym razie według stanu na koniec zeszłego roku wynikało z tego, że suma podmiotów, suma krajów, w których pracuje się nad CBDC o statusie uruchomione, pilotaż, rozwój koncepcji, praktycznie odpowiada liczbie krajów, w których badania są dopiero w toku. Można sobie postawić pytanie, a gdzie w ogóle można zaliczyć Polskę, czy ona gdziekolwiek w tej tabelce mogłaby figurować. No ale mówiłem o CBDC detalicznym, CBDC hurtowym. Chciałem pokazać krótko przykład już w pewnym zakresie funkcjonującej jednostki typu CBDC w Nigerii, ale tutaj zauważmy, że jest istotnym zagadnieniem sposób potwierdzania tożsamości.
I tutaj jest właśnie ten wątek wykorzystania detalicznego CBDC do zwalczania wykluczenia finansowego, bo koncepcja nigeryjska na razie opiera się o wykorzystanie kont bankowych, rachunków posiadanych przez Nigeryjczyków w bankach. Także z banku centralnego te środki wpływają na ich rachunki, z których mogą korzystać, logując się poprzez cyfrową tożsamość już funkcjonującą od dłuższego czasu na potrzeby tych nigeryjskich banków. Jednakże osoby, które nie korzystają z kont bankowych, wtedy nie mają jak z e-nairy skorzystać. W związku z tym dalszy etap prac miałby polegać na tym, żeby przejść na cyfrową tożsamość narodową, która nie wymaga posiadania konta w banku. Też oczywiście w sposób mobilny, urządzenia mobilne mogą być tu wykorzystywane. No i to daje dość duże zwiększenie możliwości korzystania z CBDC przez osoby, które są wykluczone finansowo, ale nie są wykluczone cyfrowo. To jest niestety ten problem, że CBDC podkreśla problem wykluczenia cyfrowego w ogóle, jeśli chodzi o takie pewne poziomy dostępu do CBDC w ogóle. No i przykład CBDC hurtowego. I to jest ważna rzecz, bo tutaj się pojawia pomysł ponadwalutowego CBDC, pozwalającego płynnie, wręcz niezauważalnie dla dokonujących płatności rozliczeń przechodzenia z jednej waluty na drugą. No a pomysł wydaje się ciekawy, cenny, natomiast trochę się trzeba zastanowić nad grupą instytucji, które uczestniczą w tym programie, dlatego że mamy tutaj Bank for International Settlements, Innovation Hub Hong Kong Center, ale tak w zasadzie ten człon, gdzie to funkcjonuje? Hongkong, Hongkong, Tajlandia, Chiny główne, Mainland China i Zjednoczone Emiraty Arabskie. W związku z tym kombinacja podmiotów uczestniczących jest dosyć specyficzna. No ale między innymi dlatego Bank Rozrachunków Międzynarodowych nie jest zainteresowany, żeby wbić społeczności światowej w głowę, że CBDC to jest prawny środek płatniczy, bo tutaj jest pomysł pewnego rodzaju ponadwalutowego CBDC, a w zasadzie pod nim w środku odbywają się konwersje z jednej waluty na drugą, no ale to oznacza jakby przeskakiwanie wtedy z jednego prawnego środka płatniczego przypisanego do państwowości A na prawny środek płatniczy przypisany do państwowości B. Więc to jest dosyć istotne odstępstwo. Natomiast co do tego pomysłu syntetycznego CBDC, ja tu chciałem zwrócić tylko uwagę na sam pomysł, żeby to nie bank centralny oceniał, ile społeczeństwo by potrzebowało CBDC, tylko żeby bank centralny otrzymywał informacje od banków komercyjnych bądź fintechów ostatecznie, nie będących bankami, jak to wygląda na ich poziomie i wtedy odpowiednio te instytucje dokonywałyby wpłaty rezerw w pieniądzu państwowym, nie w formie CBDC, pod każdą jednostkę emitowanego CBDC. Także jest to bardzo ciekawa koncepcja, która wcale przez Europejski Bank Centralny nie jest jakoś mocno krytykowana. Nawet są odwołania w publikacjach do tego dosyć istotne. Natomiast jeszcze raz, przepraszam, tutaj przeskoczyło z opóźnieniem mi. <clears throat> Natomiast co do kłopotów z CBDC, to oczywiście wpływ na bardzo różne aspekty funkcjonowania współczesnych finansów. Ja tutaj wymieniłem kilka grup tych wątków, nie będę się nimi dłużej zajmował, ale chciałem zwrócić uwagę, że problem takiego pełniejszego zbudowania CBDC wiąże się z tym, że trzeba opracowywać to wielowariantowo, bo zależnie od konstrukcji, przeznaczenia i konstrukcji, to w zasadzie inne efekty, inne zagrożenia, inna grupa podmiotów może być włączona do współpracy z bankiem centralnym. No a jest to sytuacja jeszcze tym bardziej kłopotliwa, jeśli chodzi o CBDC, że otoczenie gospodarcze i społeczne w momencie wprowadzania CBDC ma bardzo duże znaczenie. Obecnie oczywiście w naszych warunkach napaść Rosji na Ukrainę tworzy bardzo specyficzne warunki, ale jeśli chodzi o to, co jest przedmiotem największych zainteresowań na przykład mediów, czyli CBDC dla zwykłych użytkowników, tutaj pojawia się problem związany z tak zwanym zagrożeniem dezintermediacją systemu bankowego wskutek działania detalicznego CBDC.
To na przykład cyfrowego euro. No a to jest kłopot z oceną stopnia zagrożenia banków, pozbawieniem roli pośredników między bankiem centralnym a podmiotami gospodarczymi, gospodarstwami domowymi. No i poziom tego ograniczenia roli banków w pośrednictwie zależeć będzie od wielu czynników, między innymi zwłaszcza od popularności w społeczeństwie tego detalicznego CBDC, a ta popularność wynika z układów między popytem a podażą CBDC. No a znowu sama popularność może być sterowana, czyli popyt, zainteresowanie społeczeństwa, podaż, ile tego wypływa na rynek CBDC, może być przedmiotem manipulacji przez bank centralny. No i bank centralny może tu użyć różnych instrumentów manipulacji. Europejski Bank Centralny dużo o ujemnym oprocentowaniu, remuneration wspomina, oprocentowaniu, wynagrodzeniu, tak żeby wprowadzając ujemne oprocentowanie powodować wyparowywanie jednostek CBDC, zachęcając do wyjścia z CBDC do pieniądza bankowego, ewentualnie fizycznej gotówki. Limity kwotowe są też przez Europejski Bank Centralny poważnie rozważane, na przykład 3000 euro na użytkownika, co oczywiście jedno z drugim można powiązać, limit kwotowy z ujemnym oprocentowaniem. No, limity czasowe jako taka zapadalność, że jak nie użyjesz do określonego czasu, to ci wyparuje ta jednostka CBDC. Jest to dosyć dyskusyjne, chociaż w pewnych eksperymentach przy chińskim renminbi było wykorzystane takie rozwiązanie. W warunkach europejskich EBC najmniej o tym wspomina. Natomiast oczywiście jest też pomysł automatycznej konwersji nadwyżek CBDC w pieniądz banków komercyjnych, czyli niejako użytkownik konta w banku centralnym miałby sobie tam CBDC, ale jak mu się nazbiera za dużo, to automatycznie część mu i tak ląduje na podpiętym do konta w banku centralnym koncie w banku komercyjnym. No i problem jest rozwiązany w ten sposób. Z tym, że te wszystkie czynniki wpływają oczywiście na możliwości zainteresowania społeczeństwa krajów strefy euro używaniem CBDC. No i tutaj, jeśli chodzi o krótką informację o badaniach, które przeprowadziłem w Francji i w Niemczech, chciałem tylko pokazać, że obydwu krajów grupy były reprezentatywne pod względem najważniejszych cech, jednakże wyniki osiągnięte z zliczenia odpowiedzi ankietowych no, pokazują, że jednak różnicowanie między krajami, Francja ciemniejszy kolor, Niemcy jaśniejszy, te różnice są dosyć zauważalne, jeśli chodzi na przykład o oczekiwania pod względem cyfrowego euro co do ilości sposobów użycia od strony sprzętowej, sposobów użycia, jeśli chodzi o to, za co płacić z cyfrowym euro. Natomiast te różnice też się utrzymują przy takich aspektach jak znaczenie szybkości dokonywania transakcji za pomocą cyfrowego euro, czy jeśli chodzi o znaczenie anonimowości transakcji, ten blok zdecydowanie ważny, no wyraźnie tutaj inne jest oczekiwanie niemieckie, inne francuskie. Natomiast przy bezpieczeństwie transakcji wydawałoby się, że no to chyba powinno się już wyrównać, jeśli chodzi o bardzo silną wagę przypisywaną do takiego zagadnienia. Okazuje się, że jednak nie. I to jest zaskakujące, że przy pytaniu o to, czy dany respondent chciałby w ogóle korzystać z cyfrowego euro, jeśli chodzi o zdecydowanie tak, nastąpiło dość silne wyrównanie i w innych kategoriach też tak wysokich rozbieżności między Francją a Niemcami nie ma. Więc jest to dosyć zaskakująca konkluzja, że te cechy CBDC swoją drogą, natomiast gotowość do wykorzystania cyfrowego euro to jest zupełnie inna sprawa. Czy w ogóle społeczeństwo potrzebuje tej formy pieniądza? No ale muszę dodać, że poinformowałem respondentów o możliwych konstrukcjach CBDC i być może też niestety wpłynąłem na rozkład odpowiedzi na to pytanie, pokazując, jak CBDC może funkcjonować, co oczywiście zastrzegałem, że to gotówka jako pieniądz fizyczny też podlega ograniczeniom. Nie możemy za dowolne rzeczy w dowolnych kwotach płacić w banknotach, ale oczywiście trzeba brać pod uwagę, że cały zestaw pytań, które zadałem, mogły też się przyczynić do takiej, a nie innej reakcji ostatecznej, wykazującej raczej bardzo słabe zainteresowanie tym nowym rozwiązaniem z punktu widzenia potencjalnych zwykłych użytkowników cyfrowego euro.
No a te kwestie będą ewoluować wraz z nowymi informacjami docierającymi do społeczeństwa, jak Europejski Bank Centralny postrzega rozwiązania związane z już przechodzeniem do konkretnych prób, z cyfrowym euro, testowaniem. To będzie wpływało oczywiście na świadomość społeczeństw i będzie zasługiwało na kolejną rundę badań. Dziękuję bardzo za uwagę.